Diana and Roma. Family.
Wow! Czas wracać do szkoły. Przygotujmy się. Jej! La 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 la. Plecak dla Romy. Cześć! Ten jest dla Diany. A ten żółty dla Olivera. <laughs> Fajnie! Fajny zeszyt. Jej! Dziękuję. Wow! Ale super! <gasps> Zdrowe jedzenie na lunch.
Mmm, niam, niam.
Wszystko gotowe.
Hmm. To.
Jeden, dwa, trzy. A? Czyj jest ten plecak? <laughs> Adam, czy to twoje?
Tak.
Ale jesteś jeszcze za mały do szkoły.
Nie.
<gasps> Mam dla ciebie zabawkę. Patrz! Wow!
Dziękuję.
Brrr, brrr. <laughs> Jej! Fajnie! La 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 la. A? Co to za dźwięk? Czerwona koszulka?
Tak.
Adam?
Ha?
Za wcześnie, żebyś szedł do szkoły. O nie!
O nie.
A? O, dostawa! Tak. Cześć!
Dzień dobry.
Dziękuję. Wow!
Jeden, dwa, trzy.
To są buty dla Diany. Trampki dla Olivera. O, gdzie są buty dla Romy?
Cześć! Patrz!
O, Adam, to zdecydowanie nie jest twój rozmiar. <laughs> Te buty będą lepsze.
Dobrze, mamusiu.
Jej!
Gotowe. <laughs> Dziękuję. Chcę iść do szkoły.
O! Niech szkoła będzie w domu.
Okej.
Chodźmy! <laughs> Adam, chodź. Wow! Zaczynamy lekcję. To jest takie piękne.
Wow! Tak.
Patrz.
Pięć.
O! Jej! Co to jest? Litera O.
Super!
Co będzie następne? To jest litera U.
Cześć!
Fajnie! Litera L.
<laughs>
E.
Nie, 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 nie.
Czas poczytać książkę.
Aha. Czu-czu! To.
Dobra robota. Dzieci, możecie uczyć się wszędzie i w każdym wieku.
Tak.
<laughs> A, a, a psik! O nie, jestem chora. Dziękuję, mój drogi. A, a psik. A,
Mm, mam pomysł. To.
dziękuję.
Dzwonię do szpitala.
Halo?
Dzień dobry, nasza mama jest chora. Potrzebujemy lekarza.
Już jadę. Gdzie jest nasza pacjentka? Tutaj jestem. Musimy sprawdzić temperaturę. Okej. Okay. A, nie martw się, twoja mama po prostu musi zostać w łóżku. A? Ale ja mam dużo prac domowych do zrobienia.
Nie ma problemu, pomożemy ci. Dziękuję, pani doktor.
Trzymajcie się.
Papa.
To lista.
Hmm.
O?
Gotowanie, sprzątanie, pranie. Okej.
Chodźmy!
Mhm. Czas na gotowanie.
Jej!
Jej!
Chcę zupy.
Potrzebujemy marchewkę i cebulę.
Okej.
Hmm. Potrzebujemy tarki.
Tak.
Znalazłem.
A?
Gdzie jest marchewka?
Nie wiem. <laughs>
Okej. Potrzebuję nowej.
Aha.
Mmm.
Zaczynamy.
Yeah, juhu!
Hmm?
Wow!
Musimy pokroić cebulę.
No dalej!
<laughs>
O!
Eh, wszystko w porządku, Oliver. Płaczę przez cebulę. O, o, o. Dziękuję, Oliver.
Nie ma za co.
Teraz potrzebujemy makaronu.
Maszynka do makaronu.
Wow!
Pobawmy się.
Fajnie!
La, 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 la.
Było fajnie. Potrzebujemy prawdziwego makaronu.
Dobrze, tato.
Mmm. To jest prawdziwe spaghetti.
Tak. <laughs>
Tak. Zupa jest gotowa. To dla mamy.
Okej. Cześć.
Wow!
To dla ciebie.
Dziękuję.
Nie ma za co. W ten sposób, okej?
Dobrze. Mm.
Smakuje ci?
Mm. Ale pyszne.
Super!
A? Co to jest?
Au!
Świetna robota, Oliver. <laughs>
Posprzątajmy.
Tak.
No dalej.
Start.
Wow! O? Mm.
Mam pomysł.
Tygrys. <laughs>
Wow!
Jej!
Pobawmy się trochę.
Tak.
Wow!
Fajnie. No dalej. <laughs>
Uhuhuhu, tak!
Super!
Du, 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 du. Zróbmy pranie.
Jej!
To moja ulubiona.
O! Dalej! <laughs>
Hmm.
Tak.
Hmm?
Dalej! Tak, juhu! A?
Co? Co się stało z moją koszulką?
Ups.
O nie!
A? Czy wszystko w porządku?
Tak, tak, wszystko jest w porządku. Teraz różowy jest moim ulubionym.
O! Okej. <laughs> Cześć! Gotowe!
Gotowe.
Jesteście najlepsi! Jej! O!